Witam, pozdrawiam na leśnej budowie. Bierz piłę. Słuchaj. Jak jest to takie, tu, tu tnij, tnij, tu w tym, tym miejscu tnij.
Dobra.
W tym miejscu tnij. Ja to obrąbię. Dobrze ci idzie? To ja pomogę ci.
Nie.
Dobra, żeby nie było, że się opierdalam na filmiku. I w rzeczywistości. To to liche, to pięknie. To będzie na ognisko. Przytrzymam ci, poczekaj. To to pozdro lekko walne, odsuń się, odsuń się.
Nie.
Ej, biznes sprawę masz! Mocno drzwi, wyciskaj. Ej, obrócę drzewo. Dawaj, teraz tej. Poczekaj, to, to, to ja dokończę. O, odsuń, odsuń się od kamerki.
Halo? Czy Filipem został w lesie, a wy to jak wy jedziecie?
Zostajesz w lesie.
A gdzie jedziemy? Tylko? No nie wiem, to chyba zostanę.
Zostań, dawaj.
No nie, jak ty jedziecie, to bo i tak zostaję trochę dłużej w lesie.
Biznes!
No. To zostaję.
Gdy obetną koci ogon ci do końca.
No.
To to dawaj ty. Ja doszykuję kolejne. To to liche? To się nie nada. Ja ci przytrzymam. Pękło?
No.
Pokaż. Ułam nogą. Ale ostrożnie, mam łapy, dobra? Dziękujemy za oglądalność. Zapraszamy do kolejnych filmiki. Pozdro. Biznes.
No.
Okopy na ludzkich.
A.